Siemano! Uzbierało się Was już prawie trzydzieści tysięcy. To już jest pokaźna liczba, dlatego musi być też pokaźny giveaway. Oglądajcie dalej, by dowiedzieć się, jak zgarnąć te nagrody. Także co? Tak jak zawsze macie tutaj, no i oglądamy. No to lecimy. Nagrody mam od Leatta za ponad tysiąc sześćset ziko. Zapewne znacie tą markę, bo lata w niej. Jonny Walker to właśnie ten pan, który jest czołowym zawodnikiem w Super Enduro i Hard Enduro. No i na dodatek nasz Szymon Godziek to właśnie ten, który jest naprawdę, ale to naprawdę utytułowanym zawodnikiem, a na dodatek startował w osławionym Rampage'u. Czyli dwa największe kozaki. Zasady są banalnie proste. Musicie zrobić tylko kozacką fotę. Wrzucić go na Instagrama, oznaczyć Leatta, tutaj macie dane, mnie, tutaj macie dane i to tyle. Ale hola hola, solidne nagrody, solidne zdjęcie. Na zdjęciu musi być albo hulajka, albo rower, bądź też motocykl. Nie muszą być jakieś wyczesane triki, liczy się wasza kreatywność. A teraz wam pokażę, co możecie zgarnąć. Nagród jest tak wiele, że musiałem sobie zrobić ściągę w telefonie. Za pierwsze miejsce zgarniecie te kozackie ochraniacze kolan trzy D F pięć zero. Są właśnie z tej pianki wykonane, więc jak się wypierdzielisz, no to otrzepiesz się i polecisz dalej. Jedziemy z drugim produktem. Za drugie miejsce zgarniecie ochraniacze łokci Airflex. Wykonane są z armożelu, czyli tak jak w przypadku kolan, wywalicie się, to otrzepiecie się i polecicie w długą dalej. Za trzecie miejsce dostaniecie gogle Velocity cztery pięć. Mają podwójną szybkę, więc na pewno ci nie zaparują. A w lesie gałęzie i kamienie nie są ci straszne, bo mają kuloodporną szybkę. Zobaczcie. Za czwarte miejsce dostaniecie kask D B X jeden zero. Cechuje się świetną wentylacją, więc przy ostrym pompowaniu na pump tracku głowa ci się nie spoci, a na dodatek dzięki Turbin trzysta sześćdziesiąt nie będziesz miał wstrząsu mózgu przy glebie, a na dodatek jest super lekki. Za, za piąte miejsce dostaniecie rękawice D B X dwa zero. Bardzo fajny kolor, dobra wentylacja, a na dodatek na palcu jest silikon, który nie pozwoli, żeby palec się ześlizgnął z hamulca czy też ze sprzęgła. Za szóste, siódme i ósme miejsce czapeczka z daszkiem Bardzo fajna kolorystyka, dobrze przewiewna, więc na pewno będziesz dobrze wyglądał na dzielni. Za dziewiąte i dziesiąte miejsce mój pakiet wlep. Jak widzicie, nagród jest sporo, za sporą kasę. Więc na co czekacie? Do roboty! Czas macie do końca lutego. Miłej zabawy! Nara. A tak właśnie z bliska wyglądają wasze nagrody. Od Leatta. A teraz szybkie podsumowanie, co musicie zrobić. Polubić profil Leatta, tutaj macie, i mój, tutaj macie, wrzucić swoje kozackie zdjęcie i oznaczyć Leatta, mnie. I pamiętajcie, że oznaczenie to nie jest z hashtagiem, tylko z małpką. No i co? Ja wam życzę powodzenia, no i siema. O ja, zapomniałem o jednej rzeczy. Na początku mówiłem wam, że w Leatcie jeździ dwóch kozaków, Johnny i Szymon. W tym sezonie dochodzi jeszcze jeden, czyli ja. Bardzo się cieszę, no i to tyle, no i siema. A z tym kozakiem to żartowałem. A może jednak?